Sytuację ma Marcin Bętkowski na koniu AYLEEN D'IVE Z. Reprezentant Jeździeckiego Klubu Sportowego Fer Więckowic. Najlepszy czas pierwszego nawrotu. A, przepraszam, łączny wynik Filipa to dwanaście, osiem punktów karnych, nie dwanaście, oczywiście, oczywiście, przepraszam. Marcin Bętkowski, jedyny dzisiaj z podwójnym zerem i niezależnie od czasu zostaje zwycięzcą trzydziestego memoriału Jana Kantego Dąbrowskiego, a dosiadał konia AYLEEN D'IVE Z, który należy do Meloni Group. Szanowni Państwo, zostańcie z nami na ceremonii dekoracji. Za chwileczkę ta ceremonia na podium. Do niej zaprosimy osiem najlepszych par. Wygrywa Marcin Bętkowski, druga Daria Kobiernik, trzeci Dawid Skiba, czwarty Seweryn Murdzia, piąty Łukasz Brzuska, szósty Maksymilian Wejta, siódmy Rafał Krajewski i ósmy Filip Lewicki.